Kto z was, gdyby musiał poddać się operacji oka, no coś by się stało i okulista mówi, no proszę pana, trzeba rzeczywiście zrobić dość poważną operację. Kto z was zgłosiłby się z tym do mnie, żebym tę operację ja wykonał? No mam jakiś nożyk w kuchni, jakiś tam skalpel być może by się znalazł. Kto przyszedłby do mnie? Pomijając fakt, że prawdopodobnie nie rozróżniam tęczówki, rogówki i siatkówki, no to nie mam żadnego wykształcenia, a tym samym żadnego doświadczenia w kwestii operowania oka. A jest to rzecz, co by nie mówić, no bardzo poważna. Więc szukalibyśmy specjalisty, szukalibyśmy kogoś, kto ma dobre opinie jako lekarz, kogoś, kto ma pewnie wieloletnie doświadczenie. Natomiast w kwestiach sądzenia drugiego człowieka uważamy samych siebie za specjalistów, tak jakbyśmy wszystko o drugim człowieku już wiedzieli. Ewangelia dzisiaj kończy się zdaniem: obłudniku, usuń najpierw belkę ze swego oka, a wtedy przejrzysz, ażeby usunąć drzazgę z oka brata swego. Jeśli chce kogoś wciąż napominać, wciąż wskazywać, co powinien robić, albo palcem pokazywać jego błędy, to Jezus mówi: dobrze, ale najpierw pokaż, jak usunąłeś błędy ze swojego życia. Najpierw pokaż, że masz doświadczenie nawracania samego siebie. Potem zabieraj się za poprawianie, ustawianie, sztorcowanie drugiego człowieka. Jeśli sam nie umiesz tego zrobić w swoim życiu, jeśli wciąż ciążą ci własne błędy, nie umiesz uporać się z własnymi grzechami, no to jak będziesz mógł pomóc drugiemu człowiekowi? To nie chodzi o to, że nie widzimy błędów drugiego człowieka, ale chodzi o to, że jeśli nie uporamy się najpierw z własnymi słabościami, nie będziemy umieli z miłością pomóc drugiemu. Będziemy bardziej jakimiś sędziami czy katami, czy takimi ludźmi nieznośnymi, którzy wciąż na innych narzekają. Pamiętam, że swojego czasu, kiedy rozmawiałem z moim przyjacielem, to zdałem sobie sprawę, że przez kilka minut żaliłem mu się na jakąś inną osobę. I tak patrzyłem na twarz mojego przyjaciela, który cierpliwie mnie słuchał, ale w pewnym momencie już widziałem, że ma chyba dosyć. No ile można słuchać takiego narzekania, marudzenia czy szemrania, gdzie nie ma ani nawet krztyny dostrzeżenia działania Pana Boga. Więc zawsze, kiedy zmieniamy się w takie marudy, które widzą tylko błędy w drugim człowieku, jesteśmy strasznie nieznośni. Trudno nas po prostu jest z nami wytrzymać. I myślę, że w jakimś stopniu dotyczy to każdego z nas. Jaka jest recepta?
Zaczyna się dzisiaj Ewangelia od tego, że Pan Jezus mówi: czemu widzisz drzazgę w oku swego brata, a nie dostrzegasz belki we własnym oku? Mamy tutaj kolosalną różnicę między drzazgą, którą często trudno nawet zobaczyć, jakimś kawałeczkiem drewna, a belką, która jest wielkości ławki, na której siedzicie. No, sprawa prosta, co jest łatwiej zauważyć. Ale jest coś może ważniejszego w tym zdaniu Pana Jezusa. Mamy tutaj dwa czasowniki. Czemu widzisz drzazgę, a czemu nie dostrzegasz belki? Widzieć, dostrzegać. Te dwa greckie różne słowa określają z jednej strony widzieć, czyli zauważyć coś, co po prostu jest, widzę, no dobra. Coś, co niejako narzuca się mojemu wzrokowi, a rozważyć, dostrzec, to jest to wynik jakiegoś rozważenia właśnie, jakiegoś wejścia głębiej. Więc Jezus pyta, czemu dostrzegasz powierzchownie drugiego człowieka, a nie rozważasz tego, co się w tobie dzieje. Nie zatrzymujesz się, nie spoglądasz głębiej. Patrzysz na siebie powierzchownie, mówisz, nie, wszystko super, jestem ekstra, no nie widzę żadnych błędów. Patrzę na ciebie i od razu widzę same błędy. Tak jakby ktoś cię ulepił z błędów. Jak wybrał, wezmę ten błąd, wezmę ten grzech, taką słabość, nie bardzo, o, i już cię ulepiłem. Ale nie tak nas ulepił, jeśli można tak powiedzieć, Pan Bóg. Nie jesteśmy przez Niego stworzeni z byle czego. Jest w nas dobro, w każdym z nas, ale żeby je zobaczyć, trzeba je dostrzec, to znaczy zatrzymać się, rozważyć, spojrzeć głębiej, a przede wszystkim posłuchać Pana Boga. Więc to, co mówi nam Chrystus, to chyba to, że zbyt powierzchownie, jakby ślizgamy się po powierzchni, widząc drugiego człowieka i nie chcemy zajrzeć troszkę głębiej. I chyba podobny dylemat ma też święty Paweł w pierwszym czytaniu. On mówi tam o tym trudzie, o jakiejś boleści, obowiązku głoszenia Ewangelii. Mówi, że biada mi, gdybym nie głosił Ewangelii. Oczywiście on chce to robić, chce głosić Chrystusa, ale dalej mówi, ale sam muszę się wciąż nawracać, sam muszę widzieć wciąż moje błędy, żeby ktoś mi nie wytknął, że co ty tak pięknie opowiadasz, a sam nic nie robisz ze swoim życiem. A twoje życie jakim jest przykładem? Więc jest to zawsze jakiś ból głoszących słowo i nie tylko w taki sposób oficjalny, jak robimy to my, zakonnicy, kapłani, ale to dotyczy wszystkich nas, bo przecież wszyscy wierzący głosimy słowo, czy to przez nasze życie, czy przez rozmowy, które prowadzimy, czy już przez konkretne dyskusje na temat Pana Boga. Jest to głoszenie Ewangelii, więc jest to nasz dylemat. Musimy głosić. Często głoszenie oznacza też upominanie innych, ale jednocześnie musimy wciąż walczyć o to, żeby nasze serce nie stało się sędzią, jakimś katem, oprawcą, który Widząc błędy innych, przychodzi, aby niszczyć. Ale nasze wewnętrzne odkrywanie błędów i zanoszenie ich do Chrystusa sprawi, że z jednej strony On będzie nas uzdrawiał, a z drugiej strony będzie łagodniało nasze serce, będzie stawało się bardziej cierpliwe, wyrozumiałe wobec drugiego człowieka. Niech Pan obdarzy was pokojem.